Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Były widoki na podium, no ale co się stało w drugiej rundzie?
Stefan Wirzer, Emeritus, der Schwarzwälder Skiverbandspräsident.
Znaczy, powiem tak, ten pierwszy to był jeden taki normalny skok, co skoczyłem na tej skoczni, a te resztę wszystkie to nie umiałem sobie po prostu tu skoczyć, dojechać.
Platz Nummer 3, der Bürgermeister der Partnerstadt Eguisheim in Frankreich, Claude Jolivre. Und OK-Präsident Klaus-Michael Katsch, auch er
Wciskało mnie tam, teraz właśnie też czułem, że mnie wprasowało.
noch Bürgermeister in Hinterzarten.
No i wszystko tylko tak krótko pod siebie i no i nie było szans tego ulecieć tak naprawdę.
Das jetzt die Siegerfotos, die offiziellen erstmal.
No ale co zrobić, no.
Wir schieben noch einen Preis nach, nämlich eine Kuckucksuhr
Dawid beczkę przyniesie, to nic innego nie pozostanie. <laughs>
vom Sieger, für den Sieger der Qualifikation.
Wiaterek trochę dzisiaj kręcił. Jak ocenisz warunki podczas twoich prób?
Der steht nämlich ganz zufällig auch auf dem Podest.
No,
Eine moderne Kuckucksuhr von Augen und Her.
nie, myślę, że warunki tu nie miały nic do tego. Trzeba było skoczyć po prostu dobre skoki.
Für, okay,
Jeden, ja tak mam może 50%, bo jeden skoczyłem naprawdę taki, no może nie super, ale fajny, normalny.
Quali-Sieger war Severin Freund. Okay, David, you don't need a clock.
A drugi no taki jak ich resztę wszystkich skoków tutaj, także jakbym skoczył, tak można mówić, ale no trzeba było po prostu normalnie skoczyć tak ten pierwszy i wtedy by było, no ale ciężko mi się tutaj skakało, przyznam się, no ale wszyscy mieli tak samo tak naprawdę i nie ma to żadnego jakiegoś wytłumaczenia, po prostu dało się skoczyć, a nie skoczyłem.
This is the clock from Severin, okay? In honor of the winning nation and the winner, now we have the national anthem from Poland. Zu Ehren der siegreichen Nation und des Siegers nun die Nationalhymne von Polen.
Mimo że miejsce w drugiej dziesiątce, to forma na tym etapie sezonu chyba cieszy.
Dokładnie, dokładnie, no tak poza tym właśnie tymi skokami tutaj w Hinterzarten, to ogólnie po Wiśle czy w Wiśle skakało mi się naprawdę tak dosyć fajnie, także nie jest źle.
Teraz zawody w Courchevel, gdzie przed rokiem skakałeś jako lider cyklu. Jakie masz wspomnienia z tego miejsca?
No, wspomnienia dobre mam z treningów, a tam potem właśnie trochę ciężka była ta koszulka do mnie, <laughs> się do 30 nie zakwalifikowałem, ale idzie tam naprawdę fajnie też poskakać, także z nadziejami na Courchevel i potem Einsiedeln.
Jetzt wissen wir auch in Hinterzarten, wie die polnische Nationalhymne geht. In Wisła wissen Sie es schon länger.
Jakie plany na dzisiaj wieczór?
Der Sieger Dawid Kubacki, Dawid Kubacki.
<laughs> Się okaże, pytasz, a wiesz.
Wir machen natürlich die Welle.
<laughs> Nie, to tak naprawdę
Andreas Wank beginnt mit dem wunderschönen Flügelski.
może uda się nam otworzyć wczorajsze piwo.
Andi, machst du mit? Kurze Welle? Jawohl. Andreas Wank wird hier mit eingespannt, dann geht's weiter auf
<laughs> Chyba się uda. <laughs>
Także dzięki i powodzenia w Courchevel.
den Stehplätzen und die Moderation.
No, dzięki.